Hej, to Kuba Barański.
Na żużlu pytamy.
I zapraszamy.
Oh yeah.
Speedway Grand Prix, my jesteśmy w Toruniu, to jest ostatni Grand Prix w tym roku. Ktoś zdobędzie złoty, ktoś srebrny, ktoś brązowy medal. Chociaż jak tutaj jest Toruń, to nie wiem, czy wszyscy będą chcieli wystartować, bo nie ma lidera drużyny Unibaxu, Tomasza Goloba. Miejmy nadzieję, że i tak bez niego wszyscy pojadą. A tymczasem my będziemy tutaj chodzić i pytać się o jakieś głupoty. No cóż, no oglądnijcie to i zobaczcie, co z tego wyjdzie. Dlaczego uciekłeś z finału?
Którego finału? Aha!
Tego, co nie było.
A to ja nie uciekłem, kazali mi uciekać.
Nagrywałeś piosenki z Peją. Może byś nagrał na przykład z Werbą?
Wiesz co, chyba nie. Jakby z tego co pamiętam, to muza chyba nie do końca do mnie trafiła.
Sprzedasz to czy wypijesz?
Na Allegro wystawię.
Opłaca się?
No jak po 15 za puszkę, to się opłaca, nie?
Lepiej się ogląda zawody takie żużlowe, czy lepiej, nie wiem, takie właśnie jak pan jeździ w samochody, jakieś rajdowe, takie inne głupoty?
Swoich to nie mogę oglądać, a żużlowe mogę, bo tu sobie przyjadę, stanę, a chłopaki w koło. I tak się zastanawiam, kiedy zaczną w prawo jeździć, czy któryś dostanie kiedyś taki strzał, że pojedzie w drugą stronę.
Kto kazał?
No w sumie nie kazali, no wyżej tam. Panowie.
Ci, co stali na wyższych trybunach.
Tak. Dokładnie.
Dlaczego? To jest takie disco, nie, hip-hopolo, o, w ten sposób.
A jak myślisz, dlaczego?
Pianinko, takie rzeczy.
Dlaczego hip-hopolo nie trafia do mnie?
Nie wiem, no kurde, no dziwne troszkę.
Naprawdę?
No.
Ja tak nie uważam.
Dzisiaj pojedziesz?
No, na prezentację na pewno, ale czy dalej wjadę, to się okaże.
Motorkiem jakimś?
No, albo Monsterem, no. Jeszcze zobaczymy.
To znaczy w prawo nie jeżdżą, jak skręcają do parku maszyn.
To przez tą chwilę, tak? Idą w prawo.
Tak, dokładnie.
No tak, a tak cały czas w lewo.
Dokładnie.
No to jest lewoskrętny ruch.
Ale skręcają w prawo.
Nie, w lewo cały czas.
Kierownicą skręcają w prawo.
Kierownicą jak ustawią, ale zakręt idzie w lewo.
No tak.
To zgadza się?
Dokładnie.
Ale to widzę, że się znasz na żużlu.
Troszkę tak.
No i o to chodzi.
Pan ojciec Rydzyk.
Też.
Też?
Też.
Czyli też ma wtyki w Toruniu.
No jeździ na żużlu.
Czym? Maybachem?
Tak.
To jest pilski zespół, naprawdę chłopacy się starają. Wcześniej się nazywali jakoś inaczej, nie Werba, no kurde, no trzeba im pomóc.
Ale dlaczego pytasz mnie o werbę?
No bo to jest taki głupi program i pytamy o rzeczy dziwne.
A, o rzeczy głupie, dziwne. Nie lubię, generalnie nie lubię. Takiej muzy w ogóle nie trawię, nie trafia do mnie i na pewno o współpracy mowy być nie może.
Z dupeczką z Monstera, wiesz, z tyłu.
O, bardziej na środku.
Że niby... Że nie, myślałem, że wiesz, z dziewczyną z Monstera, ona by jechała na przykład z przodu, by kierowała i tak niby byś stracił równowagę i myk ją zacyca.
No jak będzie okazja, to wykorzystam.
Na przykład na żużlu w Czechach na ile okrążeń się jeździ?
A nie wiem, nie mam pojęcia.
A ilu zawodników jeździ?
Pewnie wszędzie jeździ się tyle samo okrążeń i tyle samo zawodników. Chyba że jest jakoś inaczej, że widziałeś jakieś inne zawody.
Albo na przykład z Majką Jeżowską.
O to już chętniej. Chętniej, bo to...
To jest taka fajna, taki milfek, nie?
No to przynajmniej do dzieci trafia, no tak, milfek, jasne. No. Wszelkie tematy związane z milfami na pewno trafiają do dzieci na maksa.
Jako że wymyśliłeś ten tekst, nadaje ci się ta koszulka. Nie, musisz tą koszulkę wziąć, bo to jest twój tekst, więc naprawdę pokaż tutaj wszystkim widzom. Naprawdę cieszysz się, że z takiego gadżetu?
No spoko jest, no. Zaprezentuję, co? No dobry jest, dobry. Założę go.
Na dekorację.
Na dekorację, no.
Założysz naprawdę?
Dzisiaj jest tak ciepło, że no, ta koszulka się przyda zdecydowanie. Jest zajebiście, super.
Ile pan ma na setkę?
Na setkę to teraz pewnie jest 13,43.
Nie widział pan na przykład złotej prilby w Czechach?
Czego?
Zlata Prilba. Takie zawody są właśnie w Czechach o złoty kask, właśnie czeski.
Trill.
I tam jeździ jednak 5 zawodników.
Pięciu jeździ, tak?
Tak.
Pięć czy pięciu?
5.
Pięciu. To bardziej po polsku.
Dokładnie.
A jesteś Polakiem?
Tak troszkę.
Trochę, tak właśnie słychać, bo tak się zastanawiałem, skąd takie krótkie i zdawkowe pytania, bo wiesz, ciężko jest odpowiadać na takie pytania.
Bo jestem Finem, po prostu boję się mówić.
A, to Fin w zasadzie nic nie mówi. Fin pije.
Trzeba puścić jako teledysk. Nie tyle co współpraca taka muzyczna, tylko żeby do teledysku.
W sensie ja jako reżyser filmu porno z Majką Jeżowską.
Nie powiedziałem, że filmu porno, po prostu w teledysku, tak jak...
Ale nie, no, ja tak poleciałem, bo to wydaje mi się taka opcja no, interesująca, pikantna, bo teledysk to jest rzecz banalna, no teledysków powstaje masa, prawda?
Jutro jest finał indywidualnych mistrzostw Polski w Tarnowie. Startujesz oczywiście z dziką kartą. Jak się tam czujesz?
Very good. I like this track. Is one of my favorite. I scored good points there before, so should be good.
Dakota powiedział, że tutaj strasznie piździ. Ja go zapytałem wcześniej, jak się czuje przed finałem w Tarnowie indywidualnych mistrzostw Polski, w których startuje. Mówi, że będzie miał złoto, tak jak obiecał. Podprowadzające z Piły trzymają za niego kciuki i ma nadzieję, że spełni ich oczekiwania i da im to po buziaczku. Jak to jest pracować w środowisku takim, że wszyscy na ciebie się ślinią?
Nie jest łatwo, a zarazem czasem przyjemnie. To wszystko zależy.
Jak się biegnie na setkę, to lepiej uciekać czy gonić?
To zależy, czy się biegnie indywidualnie, czy w ośmiu.
W 8.
To lepiej uciekać.
I na przykład można zrobić z Majką Jeżowską film porno, mało tego, dla dzieci.
Nie, nie, nie. Werba robi muzę, ja reżyseruję, ale trzeba by się zapytać, co Majka na to, bo to...
Myślę, że to jest najmniejszy problem i tak się zgodzi.
No nie wiem, no to może być ciężki temat.
Ja nie piję, bo po co pić alkohol?
To nie jesteś Finem.
Jestem Finem, ale takim oszukanym troszkę.
A, no to z oszukanym Finem ciężko się rozmawia, nie?
Taki gruby, starszy facet, obleśny się, patrzy na ciebie i się na przykład, nie wiem, drapie po jajkach w dziwnych miejscach. To co, przyjemnie jest ci?
Nie, nie jest przyjemnie. Wtedy nie jest przyjemnie. Staram się nie zwracać uwagi na takich panów.
Jesteśmy w Toruniu, ciebie też tutaj nie lubią?
Takie czasami odnosiłem wrażenie, ale czy ja wiem?
Czyli pan Kryjom zawsze lubi uciekać.
Pokrojomo przede wszystkim.
Ale uciekać.
Pokrojomo.
Po kryjomu oczywiście.
No oczywiście.
Czyli pan Sławek Kryjom sam się przyznał, lubi uciekać. Jak się udziela wywiadu, to trzeba słuchawki ściągnąć, to prawda?
Prawda, no? Tak jest, dokładnie.
Dlaczego nie ściągnąłeś?
No, jestem rebelem.
To może jakąś inną gwiazdę weźmy z polskiego podwórka, na przykład Maryla Rodowicz, to nie będzie przegięcie, ale kurczę, jakąś taką starszą, ale nie tak starą, po prostu kobietę, nie wiem, masz jakiś pomysł?
Co, kto? Nie wiem, może Borys Szyc.
No weź.
No właśnie.
Ściągnij. Nawet jak przychodzą i mówią, cześć, jestem Adam i właśnie patrzę na ciebie, podobasz mi się, daj mi buziaczka.
Wtedy grzecznie odpowiadam, że nie jestem zainteresowana i na przykład śpieszy mi się albo jestem w pracy i nie mogę spełnić jego oczekiwań.
Dlaczego słuchasz disco polo?
A, bo jest najlepsze, co może być w ogóle.
Mało cię słyszę, dlatego sobie pozwolę je ściągnąć. Takie właśnie słuchawki kosztują ze 300-500 zł. Skąd miałeś tyle kasy? Co, SEK płacił?
300-500 funtów, nie złotych.
Funtów aż? Mnie też nie lubi, bo nie dostałem tutaj akredytacji, ale wszedłem jakoś tam na lewo, na krzywy ryj.
No to gratuluję. <laughs> Gratuluję skuteczności i siły przebicia. Powiem szczerze, nam też łatwo nie było się tutaj dostać.
Dolarów będzie dużo na koncie dzisiaj?
Wystarczająco.
Czy jutro dopiero pójdzie przelew?
To wyjazd musi zapytać.
Ja bym buziaka dostał?
Tak.
Proszę bardzo. Jest, dostałem buziaka. Warto pracować w takiej naszej chorej telewizji, więc oddajemy głos do studia w Pile, tak?
Super, dajemy głos do studia w Pile. Pozdrawiamy.
Co, jak Kanał Plus by relacjonował bez swoich ludzi, czy jak?
Pomyśl o nazwie i zastanów się, jak tu weszliśmy. Kanałami.
Albo na krzywy ryj.
No, to wiadomo, mankamenty urody się zdarzają, ale od razu tam krzywy.
To jest prezent od wujka z Ameryki.
Masz wujka z Ameryki?
Tak, dwóch wujków.
Jak ma na imię?
Stefan.
No to taki Polak.
No i drugi jest Nikodem, dwójkę tam mam wujków.
Aha, bo pewnie z Tarnowa, bo w Tarnowie wszyscy wyjeżdżają do Ameryki do roboty, bo tam nie ma pracy.
Wiesz, <laughs> ale ode mnie, ze Słowacji, także tam też nie ma pracy.
Bo tutaj koledzy się wszyscy pytają ode mnie z redakcji i tacy inni, dlaczego na ciebie mówią szczupak?
Nikt tak na mnie nie mówi.
To prawda, że Unibax Toruń wysłał wam po prostu też jakiś tam kwitek za to, że ten mecz nie odbył, musicie zapłacić im karę.
A to powiem szczerze, nie wiem, ale nie zdziwię się, jakby tak było.
Co robią ludzie na Słowacji, co, bieda szyby?
Wyjeżdżają do Ameryki.
No ale jak nie wyjeżdżają do Ameryki, to co robią?
To siedzą w domu i jedzą ryby z rybnika.
Z czego?
I z rybnika, wiesz, z rybnika?
Co ty? Aha, z Rybnika, z miasta.
Nie, tak. Tak, tak.
Tak mówią ponoć.
No ale widzisz, masz lepsze informacje ode mnie.
Czyli nie wiesz dlaczego.
No powiedziałem ci, że.
Nikt nie mówi.
Logiczniejsze pytania są jeszcze?
Nie.
To na razie.
Łowią sobie, biegają sobie jakieś grzyby po lasach, żeby po prostu tak sobie przeżyć.
A u was w lesie też są czasami takie grzyby papieżaki?
Papieżaki?
No.
Wspólnego z papieżem?
Nie, broń Boże, nie mówmy w ten sposób. Papieżak to jest taka kupa, która jest przykryta papierem toaletowym.
<laughs> Są, tylko tam są bez pokrycia.
Mógłbyś zapłacić. Znaczy nie ty, ale stacja.
No, tego nie wiem. To nie ode mnie zależy, sorry.
To z czym się ludzie wycierają?
Nie wycierają właśnie.
Nic?
Nie, natura, czysta natura. Gdzieś tam jakaś wetwa ze drzewa i tyle.
No ale to potem, kurde, aż szczypie w dupsko.
Skąd ty wiesz?
No czasami się nie podtarłem, to wiem, jak to jest.
Masz doświadczenie, widzę, widzę.
Dokładnie.
Tak jest.
Ale kilka milionów zapłacić będzie pewnie trzeba.
No cóż, czasami takie kwoty też trzeba wydać. Czasami.
Żeby pokazywać żużel. Albo żeby go nie pokazywać.
Albo żeby go <laughs> ocenzurować. Nie, no nie ukrywajmy, no to trochę... Nie, no nie, co ja mam ci powiedzieć w ogóle? Ty stawiasz mnie w trudnych sytuacjach i trudne pytania zadajesz.
Na tym to polega.
No to ja wiem, to ja wiem. Nie, no no comments, powiem szczerze, no comments. Wolałbym się nie odnosić do tego, bo póki jeszcze chciałbym, może inaczej, żywy wjechałem do Torunia i nie chciałbym stąd wyjechać nogami do przodu.
Też czasami tak robisz, czy w Polsce już się nauczyłeś podcierać tyłek?
Nauczyłem się tego, także naprawdę bardzo dobra szkoła życia.
Ten gościu właśnie zdobył mistrza świata. My go nie będziemy pytać. My kończymy nasz materiał na dzień dzisiejszy. Oglądajcie nas cały czas. Po tej stronie, pokaż taj też, po tej stronie nie będzie subskrybuj. Show here. Po tej stronie będzie subskrybuj i właśnie tam klikajcie, żeby nas subskrybować. W linku będzie podpis do Facebooka, tam klikajcie, lubcie nas, a tym bardziej oddajemy głos do studia w Warszawie. Na razie.